Hej, witam na kanale. Dzisiaj sobie mamy 2 miliony w cashu i lucky numerki 16 i 44. Ja zacznę od tej małej lucky. I co w lucky? Będziemy szukać 17, 13, 31 i 18. A mamy 12 obok. 28 nie ma, 8 też nie ma, jedynki nie ma, 29 nie ma. Kolejne 9 nie ma, 35 nie ma, 19 obok, 16 obok, 11 nie ma, pustostan. CNL. No dobra, no to teraz gruba ryba. 16. I szukamy 26, 1, 34, 9, 14. A tą sobie zostawię na później. Może się zaskoczymy. To mamy tak, 38 nie ma. Trzynastki obok. Siedemnastki nie ma. Szesnastki nie ma. I piętnastka obok. No to 37 nie ma. 22 nie ma. Piątki nie ma. 48 nie ma. 36 nie ma. Czwórki nie ma. 43 nie ma. Dwójki obok. Trójki nie ma. 25 obok. Dyszki nie ma. Obok. 46 nie ma. 27 obok. 35 obok. Same oboki. Ósemka obok. 29 nie ma. 19 nie ma. 45 nie ma. 23 nie ma. Siódemki nie ma.
39 nie ma. Dwudziestki nie ma. 51 nie ma. 24 nie ma. 28 nie ma. A tu mamy 11 też nie ma. Dycha była. Także nie ma. Pustostan. TGB. Także lotto dzisiaj wygrało. Same pustaki. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam.